Pierwszy raz na moim kanale? Nic straconego, jeśli materiał Ci się spodoba, zostaw suba i kliknij w dzwoneczek, a od dziś będziesz ze wszystkim na bieżąco. Zapraszam do oglądania. Spożywanie mniejszych ilości jedzenia może być kwestią siły woli, ale może też być wynikiem prostych i skutecznych strategii. Dlatego dziś przedstawię Wam dziesięć trików, które pomogą Wam jeść mniej. Odpowiednie doprawianie posiłków. Może nie wiesz, ale kapsaicyna, która odpowiada między innymi za ostry smak papryczki chili, jest odpowiedzialna także za tłumienie apetytu. Dlatego odpowiednie doprawianie potraw może sprawić, że będziemy jeść mniej. W kuchni warto doceniać nie tylko chili, ale także pieprz, imbir, kminek i kurkumę. Świetnie sprawdza się także musztarda i chrzan. Dodawanie nasion chia. Nasiona chia pęcznieją w żołądku, dzięki czemu uczucie sytości towarzyszy nam dłużej. Dodawaj je do koktajli, jogurtów, musli, a nawet sałatek. To działa. Spożywanie jabłek. Jabłka mają niewiele kalorii, ale zawierają dużą ilość błonnika i wody. Wystarczy, że przed samym posiłkiem zjesz pół jabłka, a twój głód spadnie niemal do zera. To pozwoli ci najeść się nawet najmniejszym talerzykiem zupy. Całe jabłko może być świetną przekąską między posiłkami. Picie dużej ilości wody. Czy wiesz, że pragnienie jest bardzo często mylone z głodem? Jeśli czujesz mały głód, w pierwszej kolejności wypij szklankę wody. Pamiętaj też o regularnym piciu w ciągu dnia. Wypijanie dwóch szklanek wody pomiędzy posiłkami pozwala solidnie ograniczyć apetyt. Picie zielonej herbaty. Zielona herbata nie tylko wypełnia żołądek, ale także dzięki zawartości galasanu epigalokatechiny zmniejsza apetyt. Notowanie swoich posiłków. Notowanie nie zmniejsza apetytu, ale działa na świadomość i pomaga jeść mniej. Kiedy widzisz w swoim notesie, że zjadłeś już jajecznicę i trzy kawałki pizzy, nabierasz ochoty na to, aby twoja kolacja była lekka. Ten sposób pomaga ci kontrolować ilość spożywanych kalorii, a dodatkowo jeść po prostu zdrowiej. Wąchanie mięty pieprzowej. Brzmi dziwnie, ale to działa. Mięta pieprzowa zawiera związki, które pomagają kontrolować apetyt. Możesz postawić na napar, świeże liście lub olejek z mięty pieprzowej. Cokolwiek wybierzesz, wąchaj co dwie godziny, na przykład rozpylając w pomieszczeniu za pomocą dyfuzora. Po tygodniu efekt na wadze może Cię naprawdę zaskoczyć. Używaj kosmetyków z olejkiem grejpfrutowym. Naturalne kosmetyki, które zawierają olejek grejpfrutowy, potrafią zdziałać cuda. Wszystko dzięki naringinie, która kontroluje apetyt, a dodatkowo przyspiesza metabolizm. Głębokie oddychanie. Niewłaściwe, szybkie i płytkie oddychanie sprawia, że nasz organizm wytwarza więcej kortyzolu. Wyższa produkcja kortyzolu powoduje natomiast uodpornienie organizmu na leptynę, czyli hormon, który wysyła do mózgu sygnał informujący o tym, że jest już najedzony. Bez tego sygnału jemy więcej, czasem dużo więcej niż potrzebujemy. Świadome i powolne spożywanie posiłków. To już sprawdzone. Jeśli jesz w biegu z telefonem w ręku przed telewizorem, bez zwracania uwagi na to, co jesz i w jakiej ilości, spożywasz znacznie więcej. Dlatego czas posiłku powinien być czasem koncentracji. Patrz na swój talerz, bierz małe kęsy, spokojnie gryź i przeżuwaj. Wówczas sygnały o najedzeniu mają szansę dostać się do mózgu znacznie szybciej.
Jeśli nie znaliście tych prostych trików, koniecznie zastosujcie je od dziś, a wasza waga ulegnie zmianie. Napiszcie w komentarzu, które ze sposobów są dla was najciekawsze, a ja przypnę wam serduszko. I to by było na tyle. Jeśli filmik wam się podobał i chcecie więcej tego typu materiałów, koniecznie zostawcie łapkę w górę i suba. Zapraszam również do obejrzenia innych moich produkcji, które właśnie widzisz na ekranie. Na razie.